Zanim podejdziesz do zakupu biletu na koncert, wyjaśnię Ci kilka pojęć. StageBay to platforma do streamowania koncertów. Artyści, tworząc swoje konto, mogą w dowolnym miejscu na ziemi stanąć przed kamerą i transmitować na żywo swój koncert do każdego zakątka, gdzie sięga internet. Aby zostać widzem koncertu, albo przynajmniej zakupić na niego bilet, musisz być zarejestrowanym użytkownikiem. Przy rejestracji konieczne jest zainwestowanie kwoty 50 coinsów. Coins to wirtualna waluta, która pozwala na to, by każdy użytkownik mógł płacić za bilety i inne aktywności na platformie w tej samej wartości co reszta świata. Wszystko po to, byś nie musiał zastanawiać się, ile złotówek kosztuje euro, dolar, funt czy kuna. Bilet na koncert zespołu MÓW dla Nereusza to kwota 21 coinsów. To oznacza, że zostaje Ci jeszcze 29 jednostek tej waluty, by zrealizować ją w trakcie koncertu. Na przykład reagując emotikonami, jednocześnie rzucając kolejny datek na rzecz Nereusza lub kupując bilet na inne wydarzenie. Wchodząc na stronę StageBay z linku rzuconego w wydarzeniu, wyświetli Ci się strona z licznikiem odmierzającym czas do koncertu. Aby zakupić bilet, kliknij fioletowy przycisk Kup bilet. Wyskoczy pop-up z krótką informacją o koncercie i znów kliknij w fioletowy przycisk. Otworzy się okno, które prosi Cię o logowanie. Jeśli nie masz konta na stagebay.com, wybierz opcję Zarejestruj się. Zostaniesz przekierowany do okna podania danych. Wpisz login, adres e-mail. Na niego dostaniesz potwierdzenie zakupu biletu, więc sprawdź, czy poprawnie zapisałeś adres. Stwórz hasło, które zawiera minimum 8 znaków, w tym dużą literę i znak specjalny. Wybierz strefę czasową odpowiednią dla miejsca, w którym jesteś. I zaznacz zgodę marketingową. Zapoznaj się proszę z treścią regulaminu i polityki prywatności platformy. Możesz również zarejestrować się przez kliknięcie w ikonę Facebook. Platforma, za Twoją zgodą oczywiście, pobierze potrzebne jej dane z Twojego profilu. Kliknij Zarejestruj się. Znów wybierz opcję Kup bilet. To przeniesie Cię do okna doładowania konta. Minimum, jakie konieczne jest do zainwestowania, to 50 coinsów, czyli 5 dolarów i 75 centów, około 22 zł. Kliknij w Doładuj konto. Kolejnym oknem jest wybór płatności. Możesz to zrobić za pomocą karty debetowej lub kredytowej lub za pomocą PayPal. Tu dokonana płatność została kartą. Wypisano dane z karty i po kliknięciu Doładuj konto środki zostały pobrane z konta. Zapewniam Cię, że to bezpieczna forma płatności. Twoje dane nie są tutaj przechowywane.
Wreszcie możesz zakupić bilet na wydarzenie. Okno Kup bilet czeka na Twoje kliknięcie. Po kliknięciu na Twojej skrzynce mailowej pojawi się potwierdzenie zakupu biletu, a na samej platformie pojawi się radosny komunikat niosący podziękowania za zakup biletu. Teraz możesz z radością i niecierpliwością czekać na transmisję koncertu. Wyświetlaną stronę z licznikiem możesz ulokować na stronie startowej swojej przeglądarki albo czekać na mail z przypomnieniem, że koncert już lada moment, bo takie wieści na 100% spłyną na Twoją skrzynkę mailową w odpowiednim czasie. Cieszymy się, że dołączyłeś do GivingTuesday. To międzynarodowe wydarzenie rozsiewa dobro, które w ten niebanalny sposób zostaje znów podawane dalej. Bardzo Ci za to dziękujemy.